Siemaneczko, słuchajcie, dzisiaj zajmiemy się wymianą tarcz hamulcowych w B M W R tysiąc dwieście R T z dwa tysiące szóstego roku. Materiał już mamy, zobaczcie, tarcze klocki od Motofroga. Dokupiliśmy jeszcze oryginalne śruby, żeby nie było. I bierzemy się do roboty. Co przygotować sobie do takiej pracy? Na pewno styropian, bo będziecie klęczeć. Jeżeli nie macie, y, podnośnika, podłożyć sobie tutaj deseczkę. Podnosimy motocykl, koło przednie jest w górze, ściągamy błotnik i będziemy demontować zaciski, a później tarcze. Słuchajcie, generalnie jeżeli chodzi o informację, jak wymieniać, jaka jest procedura przy wymianie klocków hamulcowych, dzwoniłem do mojego kolegi mechanika, który się zajmuje tylko motocyklami, do Motofroga i on mi powiedział co i jak. Generalnie tu trzeba, y, użyć komputera, ale mówi tak, jeżeli klocki nie masz zużyte do zera, można spróbować delikatnie wcisnąć te tłoczki i powinno wszystko zadziałać bez komputera. Także generalnie pokażę Wam, jak to zrobić, żeby domowym sposobem sobie te klocki wymienić. Jeszcze co najważniejsze, jeszcze co, trzeba sobie kupić klej do gwintów, bo generalnie na śrubach, widzicie tutaj, y, klej jest, ale na śrubach od zacisku już nie ma. I to odkręcimy i to damy na kleju do śrub, bo to jest bardzo ważne. Odkręcimy sobie błotnik. Już Wam pokażę fajny sposób, jak odkręcić tarczę hamulcową, tylko ono muszą być dwie osoby najlepiej, żeby ktoś Wam trzymał na hamulcu i zablokuje po prostu, y, hamulcem koło i sobie cyk, cyk, cyk wszystkie popuścicie. Y, tak samo miejcie dobre klucze, y, torksy, bo łatwo te śruby obrobić i później no, jest problemik. No i widzicie, przyznaję się, że robię to pierwszy raz. Nie wiedziałem, że tu mamy śruby od spodu, jeżeli chodzi o mocowanie, y, błotnika. No i co teraz? Musimy chyba ściągnąć koło tak. Nie wiem, czy nam wyjdzie, także wyciągniemy ośkę i zobaczymy. Najpierw podkręcamy zaciski, ale może tam wejdę czymś i spróbuję też odkręcić, bo będzie lżejsza robota, bo koło nam wyjedzie do przodu. No i widzicie, następna nauka dla mnie. Można ściągnąć ten kawałeczek. Także, yy, zrobi nam się miejsce, żeby wyjechać kołem. Ściągamy. No zobaczcie, już mamy elegancki pole do roboty, jak ja to mówię. No. I zobaczcie teraz, kolega trzyma mi hamulec. Można sobie tam nawet trytkę założyć w sumie. O, i następny pomysł. Cyk i samemu sobie odkręcacie koła. A te śruby lekko nie idą. Musicie mieć naprawdę o, dobre torksy, żeby to odkręcić. Najpierw sobie popuszczamy właśnie te śruby od tarczy. Po kolei wszystkie, później zaciski i będziemy demontować koło. Słuchajcie, tarczę sobie popuściliśmy, odkręcamy teraz zacisk. Zacisk o dziwo też puścił.
Zabezpieczenie klocków. O, wykręcimy elegancko. Blaszkę sobie zawsze trzeba przycisnąć. I teraz tak, zaczniemy sobie od przykładowo tej strony. Wciśniemy z powrotu, z powrotem tłoczki starymi klockami, założymy nowe i założę po prostu tarczę, przyłożę tylko, póki nie będzie koła. Generalnie, żeby sobie zabezpieczyć, żeby czasami ktoś coś gdzieś nie nacisnął. Także teraz ściągniemy zacisk. O, zabezpieczenie mamy wyciągnięte. I teraz spróbujemy sobie wcisnąć te klocki delikatnie. Bo tak jak mówię, jak będziecie mieć blachy, to trzeba wtedy przy pompie A B S u i wspomagania. Nie robiłem tego, tak mi powiedział Motofrog, że generalnie bez komputera możesz to zrobić, jeżeli masz klocki w tym stanie, co tu są. Także ściągniemy ten zacisk i już zobaczymy, o, w jakim stanie są. O, można nawet poruszać nim prawo, lewo, o, i delikatnie go ściągnąć. O, chyba trzeba najpierw koło. Mówię wam, że to pierwszy raz robię. I teraz tak, widzimy klocki. I teraz zobaczcie, spróbujemy. To jest moja wizja taka. Wziąć i spróbować, o, w ten sposób, o, wcisnąć te klocki z powrotem. Idzie. Delikatnie wciskamy. Jestem bardzo ciekawy, czy ten hamulec będzie dobry. No niby doszły nam do końca. O, widzicie? Zbiorniczka też nie odkręcałem, bo po prostu nie chcę ruszać tych rzeczy. O, doszło. Jest ok. I teraz założymy, widzicie, jak ładnie się cofło? Tłoczki mamy wciśnięte, wyciągamy stare klocki. Tu jest generalnie wszystko czyściutkie, nie będziemy tu wydziwiać. Widzicie, jeszcze grubość jest, ale tarcze są zużyte. Kolega się zdecydował na nowe. I co? Wkładamy nowe, odwrotna kolejność. O, proszę bardzo. Założymy blaszkę i sobie będzie to tak wisieć. Nie wiem, czy będę zakładał. Chyba nie będę zakładał nawet. Yy, yy, nie będę zakładał yy, tej tarczy, nie będę przykładał, tylko wezmę się za drugą stronę i wyjedziemy kołem, nie? No, ściągamy drugi zacisk. Za chwilę Wam pokażę, co zrobiłem z tamtym zaciskiem, bo tu będziemy wciskać, nie? Także czujnik od A B S u Nie, że ucinamy, tylko trytkę ucinamy. No i ściągamy drugi zacisk. Delikatnie. O, mamy go. Blaszki są dobrze pozakładane. I teraz już Wam coś pokażę. Nie wiem, czy poszedłem dobrym tokiem myślenia. Zobaczcie, co zrobiłem z drugiej strony. Założyłem sobie już nową tarczę, nowe klocki, bo generalnie ja tak sobie myślę, że jak będę tam wciskał, to tu klocki, znaczy ten, yy, tłoczki mogą wychodzić. Także zobaczymy, jak będziemy tam i już nam po prostu nie wyjdą do tego momentu, że musicie coś robić manetką. Także zobaczymy. No. Idziemy na tą stronę teraz i będziemy wciskać klocki z tej strony teraz. O, delikatnie, bez nerwów, nie denerwować się. Kto to mówi? O, proszę bardzo. Mamy to. Pięknie weszły. Tutaj jest jeszcze jakieś zabezpieczenie widziałem. O. Z tamtej tego nie było. Z tamtej strony tego nie było. No i odkręcamy sobie zabezpieczenie klocków, no i będziemy zakładać nowe. Słuchajcie, tarcze mamy zabezpieczone, klocki mamy zabezpieczone, zobaczcie. O, tutaj. Piszcie w komentarzach, jak Wam się podoba mój sposób. Ja to robię pierwszy raz, tak sobie pomyślałem, tak sobie to zamarzyłem i wymyśliłem. I teraz będzie trzeba ten, yy, odkręcić ośkę, tylko będę musiał chyba do siebie jechać, bo kolega nie ma takiego klucza tutaj. Także ośkę mamy już tu popuszczoną i teraz będziemy wyciągać główną śrubę. Słuchajcie, obiadek zjedzony, chwila przerwy była, żeby nabrać mocy i teraz odkręcamy ośkę. <clears throat> Ośka poszła, wykręcamy ją. Normalnie jest normalny gwint, a jaki jest nienormalny? Piszcie w komentarzach, <laughs> bo są normalne i nienormalne gwinty. Wyciągniemy ośkę, tulejki, no i będziemy wymieniać tarczę. I wyciągamy ośkę. No, tulejka wypadnie. O, idzie. Idzie główką na świat, jak to mówią. No i wyjeżdżamy kołem. No. Mamy koło na wierzchu. Można posprawdzać sobie uszczelnienia, w jakim stanie są, łożyska, czy są dobre. No i w sumie tyle. I bierzemy się za odkręcanie tarcz hamulcowych. No i co? Tarczę mamy odkręconą, zobaczcie.
Jest już dość zużyta. Ktoś by powiedział, że jest dobra, ale już są ranciki. Będziemy zakładać teraz nową. Odcinamy trytki, bo tu już nam nic nie, to, nie będzie potrzebne. O, cyk. Tu już nic nie ruszamy żadnymi manetkami ani niczym. No i przykładamy nową tarczę. Myślę, że napisami na zewnątrz będzie dobrze. O, przykładamy ładnie. I teraz zastosujemy nowe śruby. Zobaczcie, z klejem już są. No i przykręcamy po kolei. Słuchajcie, w ręku mam klucz dynamometryczny. Generalnie ja bym ja to dokręcał, nie używałbym tego klucza, ale zastosujmy tu dwadzieścia pięć niutonometrów. No i dokręcamy śruby. O, wystarczy idealnie. Jak już nie czujecie, że nie idzie, to nie ciągnąć. O, sprawdzić sobie dwa razy i bierzemy się za drugą stronę. Montować drugą tarczę, pamiętajcie, to zwróćcie uwagę, tu są takie podkładki, o, widzicie? Tam mieliśmy pierścień A B S u i on nam trzymał te podkładki, a tutaj musicie zauważyć, żeby, żeby wam nie spadła, bo wtedy tarcza nierównomiernie będzie leżeć tutaj na feldze. Zakładamy, o, delikatnie. I tak samo jak z tamtej strony stosujemy nowe śruby. O, tutaj je mam. Nowe śruby, koszt takich śrub to jest za pięć sześćdziesiąt złotych. Także jak na B M W nieźle. No i montujemy wszystko w odwrotnej kolejności. Drugą tarczę mamy zamontowaną i dokręcamy dynamometrem. dwadzieścia pięć niutonometrów i, i jedziemy na krzyż. O. I mamy dokręcone. I dokręcamy ośkę. Ja tutaj nie używam klucza dynamometrycznego, robię to z moim doświadczeniem. O! Nie przesadzać, jest ok. Sprawdzić jeszcze obrót koła. Jest w porządku. I najważniejsza czynność. Sprawdzić sobie śruby, jak będziecie dokręcać, bo one są generalnie bliźniacze do zacisku, ale się jednak różnią tymi łebkami. Zobaczcie. O, te dwie do zacisku, a te do zabezpieczenia ośki. Zabezpieczamy ośkę i będziemy zakładać zaciski. Teraz z zaleceniem yy, Motofroga dajemy na śruby od zacisku delikatnie klej do śrub.
I przykręcamy na jedną i na drugą śrubę. Trzeba, trzeba dać klej do śrub, bo to są, to są zaciski, wiecie o tym, drgania. I pomimo to, że to dokręcicie mocno, może się odkręcić. Także klej do śrub musi tutaj być dany. Delikatnie, nie bez przesady, żeby musi, yy, można było wykręcić, albo następny mechanik, który będzie robił obsługę, żeby się nie mścić na nim. No, dokręcamy. Zacisk hamulcowy, jeżeli nie czujecie się na siłach i nie macie, nie macie wyczucia, tak samo kluczem dynamometrycznym dwadzieścia pięć niutonometrów. O, wystarczy, można jeszcze delikatnie pociągnąć, o, bo ja to czuję, o. O, to jest aluminium, trzeba uważać. Klej do śrub dany i mamy dokręcone. No, składamy błotnik. Już nie, wiem, że na pewno nie trzeba odkręcać tych bocznych, bo tylko przód ściągamy i wtedy koło wyjeżdża. Także człowiek się uczy całe życie. No i będziemy teraz, y, włożymy akumulator i za chwilę zobaczycie całą procedurę. Jeżeli nie używaliście komputera i tak jak mówię, klocki y, były nie bardzo zużyte, generalnie były w dobrym stanie, tarcze były już, już nie miały wymiaru i te cylinderki nie wyszły tak daleko, bo jeżeli macie blachy już i zużyte i daleko wychodzą, trzeba ściągnąć obudowę baku i trzeba się dostać do pompy i tam są korki, które trzeba odkręcić. Tak mi tłumaczył kolega Motofrog. Zobaczymy, czy zadziała po tej, po tej robocie. Słuchajcie, generalnie koniec roboty, wymienimy, wymienione mamy tarcze, klocki, jest wszystko ok. I teraz tak, po takiej robocie sprawdźcie sobie jeszcze wszystkie śruby, wszystkie po kolei na spokojnie. To nie są wyścigi, mechanika to nie są wyścigi, to jest motocykl czy samochód. Może ktoś teraz jechać na autostradę i jechać dwieście na godzinę na przykład. Także generalnie trzeba posprawdzać takie rzeczy. I co? Ładujemy akumulator, znaczy wsadzamy akumulator dobry i będziemy go odpalać. Zakładamy blaszkę, ciekawe, czy mi się uda. Specjalnie ją wyprofilowałem. O, tak ma być? Nie, niżej, niżej. Musisz go przesunąć troszeczkę. Kolega ma taki oryginalny tuning. Zobaczcie. O, i śrubecka. Puszczamy nasz profesjonalny podnośnik. I co teraz robimy? Pierwszy odpał. Słuchajcie, pierwszy odpał. Akumulator założony i teraz pamiętajcie, jak założycie już wszystko, nie dotykać manetki. Włączamy kluczyk. Czekamy, aż się wszystko zazbroi.
Co, palimy? Palimy.
Jest na środku? Jest.
Uwaga. Zapalił. I teraz pompujemy manetką. I pompujemy manetką delikatnie. O, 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 mamy to! Działa. Zobaczcie. Skok jest idealny. Pamiętajcie, żeby mieć otworzony garaż, otwarty garaż. Słuchajcie, nieład artystyczny jest, praca wykonana. Yy, generalnie hamulec jest wszystko w porządku, teraz pojedziemy na próbę. Warto sobie jeszcze go podnieść raz i obrócić kołem, czy nic nie blokuje. Także wszystko mamy poskręcane, posprawdzane. Siadam i się przejadę kawałek. To co, jedziemy na próbę. Zobaczcie, kontrolka A B S-u miga, to jest normalne. Ruszę z miejsca, zgaśnie. No generalnie docieranie takich hamulców to podobnie jak w samochodzie. Delikatnie na początku, żeby się wszystko ułożyło, obserwować, czy się coś nie grzeje. No i tyle w sumie. Jadę się przejechać. Jest. Przepraszam, ale jest idealnie. Zobaczcie, kontrolka A B S-u zgasła. No i w sumie po robocie. No i teraz piszcie pod tym filmem, czy zrobiłem jakieś błędy, czy robota wykonana wzorowo. Yy, dziękuję Motofrogowi za pomoc, yy, przez telefon, jak to zrobić. Czyli generalnie da się takie klocki i tarcze wymienić bez komputera. Pozdrawiam!